Drodzy Państwo, w imieniu Partii Nowoczesnej, będąc jej wiceprzewodniczącym, chciałbym z całą mocą, przekonaniem e, oraz e, z pewną intencją wraz ze Stowarzyszeniem Młodych Nowoczesnych udzielić poparcia panu marszałkowi Andrzejowi Bule, kandydatowi numer dwa z list Koalicji Obywatelskiej do Europarlamentu. Panie marszałku, życzę powodzenia. Prosimy o ten mandat.
Dziękuję bardzo.
I teraz kilka słów uzasadnienia. W tej chwili sytuacja wyborcza dla Opolszczyzny jest unikatowa na skali ostatniego dziesięciolecia. Mamy drugie miejsce na liście, które w tej chwili daje naszemu województwu właściwie unikatową szansę na zdobycie mandatu. Stąd tak wielkie wyrazy wsparcia dla kandydata Andrzeja Buły oraz wielka prośba, a właściwie dialog również z mieszkańcami o to, żeby licznie w tych wyborach brać udział i głosować bez wątpienia na jedyną osobę, podkreślam, jedyną osobę na liście Koalicji Obywatelskiej, która z województwa opolskiego ma szansę zdobycia tego mandatu i wszystko jest w naszych rękach. Opolszczyzna potrzebuje swoich przedstawicieli w Europarlamencie, gdzie będziemy walczyć o sprawy między innymi o depopulacji i pan marszałek Andrzej Buła jako kandydat na pozycji numer dwa ma jako jedyne najwyższe szanse ten mandat dla nas, dla mieszkańców Opolszczyzny, w tym również dla mnie, zdobyć. Stąd to silne, te silne słowa poparcia. Nie jest to jednorazowy akt. Będziemy wspomagać kampanię pana marszałka po to, żeby osiągnął ten cel. I teraz, drodzy Państwo, szybka analiza polityczna, z czym mamy do czynienia. Po ujawnieniu wstrząsających nagrań w aferze suwerennej Polski, w którą zamieszani są również lokalni politycy z tego podwórka, inni kandydaci do Europarlamentu, nie możemy pozwolić, żeby te wybory rozstrzygnęły się bez naszego udziału. Jak zestawimy sobie listę PiSu, gdzie mamy Annę Zalewską na jedynce z tłem afery kradzieży z kontenerów P C K, na dwójce mamy panią Beatę Kempę, przedstawicielkę suwerennej Polski, której środowisko prowadziło instytucjonalną kradzież z Funduszu Sprawiedliwości, w tym również na naszej opolskiej ziemi. I dojdziemy do pozycji numer trzy, czyli pana ministra Dworczyka, który z kolei sam został okradziony z maili na własnej skrzynce. Dochodzimy do takiego obrazu, że cała wierchuszka listy PiSu to są ludzie, którzy ze swoimi środowiskami mają niestety tło związane z jakąś formą nieprawidłowości i my na to nie znajdujemy żadnej akceptacji. Dlatego to jest prosty wybór. Albo uczciwość, kompetencja, albo po prostu ludzie wokół środowisk politycznych, jak gdyby, których ciągną się niezliczone afery. Afery bulwersujące opinię publiczną i afery, które właściwie powinny sprawić, że kandydat Koalicji Obywatelskiej Andrzej Buła ten mandat zdobędzie, ale bez licznego udziału w wyborach, bez frekwencji, bez mobilizacji. Możemy się mobilizować za dobrem, czyli za kandydatami naszymi, albo przeciwko PiSowi. Wszystko jedno, co, jaką decyzję wyborcy podejmą. Ważne, żeby pójść do tych wyborów i głosować. Jeszcze raz, Andrzej, powodzenia, pełne wsparcie.
Dziękuję.